Witam serdecznie. Oficjalnie otwieram pracę nad N S U Qucik dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. I pierwszym moim działaniem to będzie oczyszczenie i pokrycie ochronnej warstwy lakieru, e, osłony łańcucha od, od silniczka i w sumie od łańcucha też. W oryginalnym malowaniu, dlatego postanowiłem go zachować tak jak jest i tylko go oczyścić. Jeszcze oryginalne szparunki widnieją ładnie. Oryginalny emblemat ze znakiem wodnym. Także moje prace będą wyglądały następująco. Wezmę, oczyszczę go lekko z, z tej patynki, która tutaj jest. Z tych małych rdzy może uda mi się to, e, trochę pastą polerską przegładzić. Następnie, e, wezmę go takim epoksydem na rdzę, żeby zastopować ten proces, e, zjadania metalu przez rdzę. No i dalej zacznę lakierować. Mówię, nie chcę kurczę go piaskować, że tak powiem, e, do, do stanu świeżości, żeby był lśnił, tak jak, nie wiem, dzisiejsze nowe motocykle. Z uwagi na to, że naprawdę to jest oryginalne, e, oryginalna osłona w oryginalnym stanie i już o taką w dzisiejszych czasach trudno, że tak powiem, nawet nie jest to możliwe taką dostać. Także zaczynamy robotę. Pierwszym etapem pasta, nawet już nie lekko ścierna, ale taka polerska, żeby troszeczkę z-, z-, wygładzić te, te parchy i, i, i nierówności. Troszeczkę lakier w ten sposób wydobędziemy. Lakier ten już ma prawie osiemdziesiąt lat, nawet ponad osiemdziesiąt lat. Także nie będziemy tutaj długo trzeć, byleby go wyciągnąć i było co pokazać. Ja wiem, że miejsce to powinno raczej wyglądać jak jakaś fajna kabina z wentylatorami i niedostępem już do jakichkolwiek pyłków, kurzów, ani światła dziennego. No ale co się zrobi, jak ma się pasję, nie ma się miejsca. A, a że tak powiem, trzeba kontynuować to, co już się zaczęło. Chciałbym też zwrócić uwagę, jak malowali w latach trzydziestych. Tutaj pięknie, fajnie sreberko. Tutaj czarne, no tutaj widać wychodzi czarne, nie? Szparunki nawet ładne, no tu niedociągnięte, ale uznajmy, że to, e, wina czasu, że się troszeczkę oderwało. No i tutaj znowu czarne. Tutaj przejście ładne czarne, a tutaj czarna smuga.
Mamy tutaj taki teraz neutralizator rdzy. Kładę go specjalnie tutaj w te miejsca, w których widzę, że ta rdza się przebija. No z racji takiej, że jak położę lakier, to nie chcę, żeby mi się dalej ta rdza utleniała i żeby mi potem wychodziła spod lakieru i go łuszczyła. Wiem, że w pewien sposób y, będzie widać te przebarwienia, bo ten y, neutralizator trochę przebarwia, czasami nawet na, na ten taki kolor fioletowy. Ale, ale myślę, że jest to konieczne w tym wypadku. A taka ciekawostka, do trzydziestego ósmego, do gdzieś mniej więcej połowy roku, gdzieś do czerwca, produkowali całe, całe osłony bez nitów. Później dodali te nity. Na pewno trzydziesty siódmy rok robili całe odlewane i dopiero gdzieś od połowy trzydziestego ósmego roku dodawali nity. Dobra, trzeba coś zrobić z tymi, tymi kropeczkami. Już mam na to sposób. Wezmę to drobnym papierkiem dwa tysiące przepoleruję, a potem polerką rotacyjno-wibracyjną, czy jak to tam się zwie, wezmę i to wypoleruję i jeszcze raz nałożę kolejną warstwę lakieru. Jestem już po matowaniu drobnym papierkiem i po polerowaniu maszynką wibracyjną. Efekt dla mnie jest zadowalający. Nie będę tego któryś tam już z rzędu raz lakierował, bo jest gruba warstwa, a tu praktycznie już nie ma tych wżerów, co były. Może tam jakieś tam minimalne, ale to wiadomo, to nie, nie było podkładu, lakier sam szedł od razu na, na ten, na kolejny lakier, który robili tam w tamtych czasach. Także jest to praktycznie niewidoczne, a ładnie się błyszczy. I w ten sposób oto tak zostawię. No nie byłem do końca zadowolony wtedy, jak były te mocne tutaj wżery, tutaj kamera jakiś wychwyca, ale to gołym okiem praktycznie jest niewidoczne, a nie chcę zbyt bardzo wchodzić tutaj w strukturę i, i też grubo dawać lakieru. No potem będzie się łuszczył, wiadomo. Myślę, że naprawdę jest ładnie zakonserwowane. I taki pójdzie na gotowo już do motura.